Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. W pracowni szkolnej zgromadzono różne przedmioty, aby przeprowadzić doświadczenie. Wskaż zbiór, który zawiera wyłącznie izolatory. I mamy w A miedziany drut, no to to jest przewodnik, dlatego mamy z tego robione kable. B. Plastikowa linijka, plastik jest izolatorem, pasuje. Porcelanowy talerzyk, porcelana jest izolatorem, też pasuje. Gumka, recepturka. Ogólnie guma to również izolator. Dlatego jak robimy coś przy kablach elektrycznych, zaleca się, aby mieć na sobie gumowe rękawiczki, bo gdyby nas prąd chciał kopnąć, to mu się to nie uda, bo guma jest izolatorem. Dlatego też tutaj odpowiedź B będzie odpowiedzią prawidłową. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.